Dzień dobry, drogie panny. Witam Was serdecznie w Waszym czytaniu miesięcznym na sierpień 2024 roku. Kochani, karty są przetasowane dla Was, a więc z talii tej będzie czytanie podstawowe. No i dopowiadamy sobie jedną kartą anielską, jako taka jeszcze dopowiedź, tak. Jak zwykle, kochani, zapraszam tutaj oczywiście przede wszystkim panny zodiakalne, natomiast każdy, kto czuje tą energię w swoim kosmogramie poprzez inne aspekty, tak, czy to poprzez ascendent, księżyc, czy jeszcze inne planety. Oczywiście również Was tutaj zapraszam, bo może właśnie dla Was coś tutaj zostanie powiedziane. A więc, kochani, panna, sierpień 2024 roku dla panny. Energia ogólna miesiąca, cesarzowa, no pięknie. Więc narodziny czegoś, tak? No ale może zaczniemy sobie, no ale dobrze, no to też narodziny jakiegoś na przykład pomysłu. No właśnie. No właśnie i owy pomysł się już pojawia w postaci rycerza monet, kochani, tak. As pucharów na negatywie. As monet. No, pięknie. Siódemka monet, czyli dość czekania. Dość czekania, moi drodzy. Królowa mieczy. Paź buław. I ósemka monet. O. No, materialnie bardzo się tutaj pokazuje. Mocno materialnie. Ten miesiąc dla Was. I karta Posłuchaj swojej intuicji. Chyba lwy miały to samo, o ile się nie mylę. Chyba tak. <clears throat> No ale nieważne, bo tutaj są inne karty, więc będzie, to znaczy samo to posłuchaj swojej intuicji to samo będzie oznaczać, tak? Ale ogólny przekaz wiadomo inny. No dobrze, kochani, idziemy po kolei, więc drogie panny, karta cesarzowej, no to jest piękna karta, tak? Bardzo dużo obiecuje, szczególnie właśnie w kwestiach materialnych, bo to jest symbol no, takiej obfitości, tak? Dobrobytu, również właśnie tego narodzenia, na przykład w sprawach zawodowych, to nowego pomysłu, tak? I tutaj skłaniam się ku temu właśnie nowemu pomysłowi, czy jakiemuś projektowi, ponieważ mamy asa monet i rycerza monet, więc kochani, myślę, że coś się już tutaj w Was urodziło i chcielibyście być może właśnie realizować, podjąć realizację jakiegoś nowego projektu.
Ale z jakiegoś powodu, no może dlatego, że rycerz monet, więc z jakiegoś powodu ciągle jest takie jeszcze myślenie, a jeszcze coś poprawię, a jeszcze coś sprawdzę, a może jeszcze trzeba by tutaj nad czymś popracować, tak? I ciągle możecie mieć takie poczucie, że ten projekt, ten pomysł nie jest jeszcze doskonały, że jeszcze wymaga jakiegoś zaangażowania, przygotowania. A mnie się wydaje, że właśnie nie, że już można w tym momencie ruszać, że można go realizować. Słuchajcie swojej intuicji, też tutaj karta mówi, bądź też królową mieczy, czyli no przyjrzyjcie się może raz, ale raz, nie tak, żebyście w nieskończoność patrzyli w to, tylko raz się przyjrzyjcie, czy aby na pewno wszystko to, co ważne, zostało dopełnione, zostało sprawdzone, zostało ewentualnie zaplanowane, tak, czy wszystko tutaj jest, bo tutaj rzeczywiście tu nie ma miejsca na improwizację, tylko w takim połączeniu kart, przy tym rycerzu, przy królowej, przy tym asie, to jest wszystko zgodnie z jakimś porządkiem, z jakimś planem, krok po kroku, punkt po punkcie tutaj odhaczamy i wtedy jest szansa, że tutaj się nam coś pięknie zrealizuje. Innej możliwości nie ma. Tu nie ma, tak jak mówię, miejsca na improwizację, tu nie ma radosnego tworzenia, tu nie ma jakichś zmian, które już w trakcie wprowadzamy. Tutaj jest wszystko tak perfekcyjnie przygotowane, że no, tylko z tym po prostu iść, tak, ruszyć, poczuć ten ogień tutaj, tak, mamy tego pazia buław, więc paź buław ma ten ogień w sobie wystarczający. Oczywiście jest tu pokazana konieczność pracy i włożenia wysiłku w to, bo tutaj tak to będzie, to nie jest tak, że to samo popłynie. Będzie trzeba pracować, będzie trzeba się na tym skupić. Mało tego, trzeba będzie pilnować, żebyście nie stracili zapału, bo ten zapał będzie na początku. Jak już ruszycie, jak już zrobicie ten pierwszy krok, to ten zapał będzie, ale równocześnie bardzo szybko może się okazać, że och, no to już tyle zrobiłem, to już mi się dalej nie chce, tak? Czy zrobiłam? No nie, droga panno, musisz tutaj systematycznie pracować. Nie ma tutaj miejsca na taką zmienność, na jakieś zachcianki, bo kaprysy, bo jeżeli w taką energię pójdziesz, to niestety, ale tutaj coś może ulec, no nie chcę powiedzieć, że to się rozsypie, ale no nie będzie się to układało tak, jak powinno. Więc zamiast tego słomianego zapału, który tutaj niestety symbolizuje nam ten paź, miejmy nadzieję, że chodzi tylko o to, żeby to była ta iskra, ten punkt zapalny, że ruszycie wreszcie z tym projektem. I rycerz monet właśnie potrzebuje takiego kopniaka, tak?
Rusz to pierwsze kopytko, zrób ten pierwszy krok i później kopytko za kopytkiem, kopytko za kopytkiem i wreszcie on idzie do przodu. I tak, drogie panny, właśnie przyszedł ten czas. Koniec czekania, koniec zwlekania, koniec jakby ciągłego sprawdzania i jeszcze raz planowania i jeszcze raz sprawdzania, czy ten plan jest dobry i jeszcze raz redagujemy go i coś tam dopisujemy. Nie, wystarczy, już jest wszystko ok. Wszystko już jest dobrze. Ja myślę, że wszystko jest tak uporządkowane, tak poukładane, że tam już nie ma się do czego naprawdę doczepić, tylko trzeba to realizować. Więc myślę, że to już też poczujecie w sobie, skoro mamy tą kartę posłuchaj swojej intuicji, to myślę, że to przyjdzie do Was. Przyjdzie do Was to takie olśnienie, że no mogę już chyba iść, tak, że to już wszystko jest zrobione. I tak karty mówią, tak, wszystko jest zrobione. Idź, ruszaj do przodu, realizuj. Pracuj wytrwale nad tym. Oczywiście tutaj pracy będzie dużo do tego potrzeba, jak gdyby na długo, bo to jest projekt długofalowy, długotrwały. Cesarzowa to też nie jest nic chwilowego. To są rzeczy, które trwają czasem nawet i całe życie, tak? Ale przynajmniej, <coughs> jeżeli nie całe życie, to bardzo długo, tak? I to jest oczywiście taka pełna koncentracja na pracy, może nawet ciężkiej pracy, ale to też w jakiś sposób będzie Was rozwijać, podnosić Wasze kwalifikacje, będziecie się angażować w to, za tym idą pieniądze, za tym idą awanse, zyski, no wszystko to, co no, z dobrego pomysłu, z dobrego projektu może wynikać. Więc jak najbardziej to jest no, bardzo dobre karty materialne, jak gdyby tutaj, tak pod kątem materialnym. Bardzo dobrze to wygląda i myślę, że warto no, ruszyć z tym działaniem, tak, bo tutaj faktycznie możecie osiągnąć sukces. I wszystko to jest, tak jak mówię, przemyślane, przygotowane, precyzyjne, więc już nie ma na co czekać. Jesteście skazane po prostu, drogie panny, na sukces, tylko musicie z tym ruszyć. No i tyle. I to już nie ma co tu więcej nawet kombinować, bo to jest, oczywiście to jest szeroki aspekt, można sobie to do różnych sytuacji dopasować, ale sens jest taki. Ruszajcie, działajcie, wprowadzajcie swoje plany w życie. To Wam na pewno da poprawę finansów, sukces, jakieś podwyżki, awanse, nagrody, satysfakcję też z pracy. Ewentualnie no, cesarzowa też jest kobiecą władzą, więc może jakieś stanowiska kierownicze, a może własna działalność, może tutaj już jest ten moment, żeby założyć własną działalność, jakieś inwestycje, dobre inwestycje, które dadzą nam w przyszłości profity, dostatek. Więc no, po prostu trzeba w to iść i tyle. I tyle. I nie będę więcej powtarzać. <laughs> Macie panny ruszać z działaniem.
Miłość. Single. <clears throat> No więc tak, drogie single. Jeżeli mamy cesarzową, no to właściwie cóż można powiedzieć? Kobieta spełniona w każdym aspekcie życia. Dla mężczyzny wymarzona partnerka, taka właśnie no, number one, tak? Taka kobieta, która spełnia wszystkie jego oczekiwania. Więc drogie panny, no po prostu otwórzcie się tylko na to, tak? Bo taka osoba, bądź ty w taką energię wejdziesz, droga panno, właśnie w tym miesiącu się tutaj zadzieje ta rzecz, tak? Czy w ten, czy w ten sposób. Dla mężczyzny pojawi się kobieta, dla was, panienki, wy się poczujecie tą cesarzową, czyli obok was stanie wymarzony partner, taki, na którego można liczyć, taki, na którym można polegać, ktoś, kto ma poważne podejście do życia, ktoś, kto no, jest odpowiedzialny, kto ma poczucie obowiązku, kto jest rozsądny, kto jest gotowy też na związek, na związek taki poważny, tak? Bo to chodzi też o to, żeby nie pojawiło się tylko coś na chwilę. Więc tutaj pokazuje się osoba gotowa na związek, gotowa na nowy etap też w swoim życiu. I wy tutaj nie musicie już czekać. Okres czekania się skończył. Okres kapryszenia się skończył. Jeżeli do tej pory było tak, że żaden mężczyzna na przykład, droga panno, nie spełniał jakichś twoich oczekiwań, a temu brakowało tego, a temu tamtego, a ten miał tu za dużo, to właśnie nadszedł czas, kiedy ten etap się skończył. Koniec kaprysów, koniec zachcianek, koniec czekania. Przychodzi do ciebie ten mężczyzna, który spełni te twoje wyśrubowane oczekiwania. Bo myślę, że tak, że tutaj panna dokładnie wie, czego chce. Zresztą, no jeżeli wychodzisz w cesarzowej, no to trudno, żeby tak nie było, bo cesarzowa dokładnie wie, czego chce, tak? Ona jest tą energią taką przywódczą, tak? Więc ona jakby zarządza też relacją. Ona jest też, no można powiedzieć, trochę siłą napędową związku, tak? Więc to jest na zasadzie ona wybiera na pewno. Tutaj nie ona zostaje wybrana, tylko ona wybiera. To jest na 100%. <clears throat> Więc moi drodzy, no po prostu otwórzcie się tylko na to i idźcie. I tutaj będzie wszystko jakby w takim idealnym połączeniu, bo mamy i połączenie intelektualne, będzie o czym gadać, i namiętność, więc też ta strona życia absolutnie nie będzie zaniedbana. I jest też właśnie ta odpowiedzialność, ten rozsądek, to takie poczucie bezpieczeństwa, ta pewność i gotowość też do pracy, do rozwijania związku, do wkładania w ten związek swojej energii.
No więc takie, wiecie, kombo, które można powiedzieć, czego chcieć więcej. Tak? No chyba niczego więcej chcieć nie trzeba. Tak. Więc odważcie się, drogie single. No i kochani, związki, partnerstwa, małżeństwa. No więc tak, no po pierwsze tutaj się może coś rodzić w tych waszych związkach, małżeństwach, partnerstwach, więc no, zacznę od tego, co najbardziej oczywiste wydaje się, czyli od dziecka, więc może tak być, że tutaj dla jakiejś panny no właśnie czas macierzyństwa, tak? Bo cesarzowa to przecież też macierzyństwo, to właśnie matka, żona, to kobieta spełniona na każdym polu, więc jak najbardziej tak. Na pewno siła kobiety tutaj jest bezsprzeczna i ona tutaj, można powiedzieć, dominuje, więc tutaj kobieta w tym związku dominuje. I myślę, że ona jest też tą siłą właśnie napędową. Ona dyktuje tutaj warunki. Na jej warunkach ten dom tutaj działa, funkcjonuje. Bardzo możliwe, że macie jakiś plan, taki dla was plan, tak? W sensie małżeński, partnerski. Jeżeli może to być związane też właśnie z tą ciążą, z tym dzieckiem. Jeżeli planujecie i na przykład gdzieś tam ciągle jest to odkładane, że może jeszcze nie teraz, że może za jakiś czas i tak dalej. Teraz, kochani, skończył się czas oczekiwania. Właśnie teraz można o tym pomyśleć. Może też być tak, że jeżeli gdzieś tam, powiedzmy, były wcześniej jakieś problemy, był tu jakiś lekarz potrzebny, były jakieś, być może też leczenie zastosowane, no to przychodzi już ten moment, kiedy można właśnie o tym pomyśleć i to teraz ma szansę się zadziać. No to oczywiście dla specyficznej grupy, ale mówię, no bo to jest jedna z tych, <clears throat> jeden z tych przekazów, które tutaj ewidentnie widać. A teraz inne sprawy. Na pewno tutaj mogą być realizowane jakieś plany, więc coś u cesarzowej się rodzi, jakiś pomysł, tak? Więc ona sobie tutaj przygotowuje, może razem przygotowujecie. Na pewno coś, co może być gdzieś tam jakimś takim planem też związanym z materią, z fizycznością, z materią, z pieniędzmi i z finansami, tak? Bo to jest taki tutaj etap, tak? Tu jest dużo tych właśnie monet i tej materii obecnej, więc będziecie rozsądnie tutaj do tematów podchodzić. Wszystko będzie przygotowane, będzie przemyślane, dokładnie wiecie, czego chcecie, dokładnie wiecie, w którą stronę chcecie podążać z tymi planami, więc tylko je realizować. I to może być związane z jakimś zakupem czegoś, z inwestycją, No tak, i to z takimi dużymi zakupami. Jest to przygotowane, jest to zaplanowane, można w to wchodzić i to jak najbardziej tak. Więc tylko się <clears throat> odważyć, zdecydować na zrobienie tego pierwszego kroku. I po tym pierwszym kroku już dalsze działanie jakby, no można powiedzieć, pójdą siłą rozpędu. Tylko trzeba znaleźć tą siłę, żeby właśnie pierwszy krok zrobić. I myślę, że tutaj ta siła jest w kobiecie, czyli tu kobieta, ta cesarzowa tutaj będzie działać, będzie dawać ten impuls i to zacznie ruszać. Ruszy, ruszy, zacznie się dziać, ruszy do przodu. A oczywiście słuchając własnej intuicji, jak zwykle, no bo mamy tą kartę, więc myślę, że też warto w takich sytuacjach, kiedy właśnie jakieś rozterki, czy nie jesteście pewni, czy to już, czy nie już, no to już jest ten okres właśnie koniec czekania, ale poczekajcie na ten impuls, niech Wam intuicja da znak, niech Wam powie, niech Wam, wiecie, tą lampkę zaświeci, tak? Niech Wam tego pstryczka w nos da, tak żebyście wiedzieli, że faktycznie już należy działać, już możemy iść, już się wszystko tutaj poukładało tak, jak się miało poukładać i faktycznie możemy działać. To jest oczywiście też, bo to wiadomo, że tu chodzi o wspólną przyszłość, o planowanie tej wspólnej przyszłości, tak? Jeżeli na przykład ktoś, powiedzmy, jest związek, który jeszcze ze sobą nie mieszka, to to jest na pewno idealny czas właśnie na to, żeby razem zamieszkać, żeby w jakiś sposób tą wspólną przyszłość jeszcze zaplanować, tak? Na pewno na tym tutaj też można bazować, bo to na pewno stabilizację pokazuje na przyszłość, tak? Na pewno chęć właśnie porozumienia, budowania, dogadywania się praktycznie na każdej płaszczyźnie. No i wspólna przyszłość, planowanie tej wspólnej przyszłości. No więc cóż, no fajnie, bardzo fajnie. Myślę, że tutaj żadnych większych problemów mieć nie będziecie. Poza tym, w którym momencie zacząć, więc zacznijcie wtedy, kiedy intuicja Wam powie. Byleby zacząć, żeby to szło do przodu już krok po kroku i się realizowało. A więc, drogie panny, macie piękny miesiąc, naprawdę, bo tutaj nie ma się do czego przyczepić i to zarówno w sprawach finansowych, jak i prywatnych, więc tylko działajcie, otwórzcie się na działanie. Do usłyszenia, drogie panny.